Cześć, witajcie, z tej strony Getsuu i witam was na kanale Getsuu w nowym dodatku do Dead Cells, czyli Return to Castlevania DLC. Dostałem klucz od twórców w ogóle do tego dodatku. Pierwszy film wyszedł na głównym kanale, jeśli go nie oglądaliście, to musicie koniecznie nadrobić przed tym odcinkiem, ponieważ dzisiaj będzie ciąg dalszy tego co ostatnio, odkrywania tego dodatku. Jeszcze tylko wspomnę o tym, o czym nie wspomniałem w tamtym filmie, mianowicie, że po kolekcjonerze mam takie efekty zgliczowane, dlatego że miałem cutscenkę. Też wrzucę montażyście, żeby wam tutaj to wkleił i zegarmistrz mi cofnął czas. Dla nas twórcy przygotowali. I już mam jakąś cutscenkę z portalem, tego nie było. I gdzieś mnie zabrało do zupełnie nowej lokacji. O, i to jest osobne piętro. Tutaj jest, ej, to jest zegarmistrz! Zegarmistrz nas do siebie zabrał. Ty! Jesteś z siebie dumny? Zaraza wciąż płynie przez wyspę. Będę musiał taplać się w tym wszystkim. To się nie skończy dobrze. Kurczę, co tu się dzieje? Wypchnął nas. Oj nie, jesteś poważny? Nie jesteś tym bezgłowym, który się tu wciąż wlecze? Co z tobą? Odebrało ci mowy? Och, racja, wszystko się zgadza, brak języka. W każdym razie to musi być dziwnie wrócić po śmierci, to znaczy z pewnością musiałeś to zauważyć. Nie możesz więcej ginąć, naprawdę nie rozumiem. Ale nie ty pierwszy znalazłeś się w tej sytuacji, jeśli chcesz wiedzieć. Tak to my idziemy do wieży zegarowej, żeby dalej odkryć. Jestem na dwóch komórkach, żeby też więcej komórek dostawać i więcej odkryć. I mamy tutaj amulet, który da nam jeden zwój i co by sobie tutaj wziąć? To jest dosyć nowa broń, chyba te glewie bym sobie wziął. Ostatecznie, no chyba spoko. Postaram się dzisiaj po coś innego pójść, może bardziej bym się starszy bawił, zobaczymy. Bo jeśli chodzi o dwie komórki, to dalej nie jest takie wyzwanie, nie? Ostatnio jak testowałem ten dodatek, to tak wam powiem, że było aż za łatwo bez tych wszystkich przeciwników, którzy tu występują. I tak pomyślałem, no przydałoby się troszkę jednak większe wyzwanie, ale na 5 komórek się nie rzucam. Nie dlatego, że jestem cykorem, po prostu dla zaoszczędzenia czasu, bo bym się jeszcze wywalił 300 razy i do niczego nie doszedł, niczego nie odkrył, a bardzo bym chciał zobaczyć kolejnego bossa. Już jednego widzieliśmy i wydawał się ciekawy. Ej, jak on mi tym zadał? No ten rozprysk to był troszkę za duży. O, i tu jest wejście do Castle Outskirts, czyli tej lokacji. I to, co mnie tak ucieszyło, to to, że wiecie co, nawet dodatek mnie tak super nie jara, w sensie on jest świetny, wydaje się świetny, ale przez to, że ja jakby wcześniej miałem wszystko tak podsunięte od razu pod sam nos, wiecie, jak zaczynałem przygodę z Dead Cellsami, to z wszystkimi dodatkami i tak dalej, to nie odczuwam aż takiego hype'u, jak wydaje mi się, że inni gracze Dead Cells, ale bardzo się jaram, że mogę wrócić do tej gry, bo też widziałem wasze komentarze, wielu komentujących mi pisało, że tęskni za tą serią i w ogóle, no i mi się tak miło zrobiło, więc macie Dead Cellsiki, jeszcze coś powlatuje. A weźmy sobie te sierpsk straszydła, a tamto może wywalę, bo to też się da sprzedać. Okej. Jaki skarb!
Nic. Dopiero to wywaliłem tę serenadę. No nic, no to idziemy do Castle Outskirts, jeszcze mam dodatkowe komórki i złoto. Bardzo dobrze, bo chciałem nowy content sobie odblokować, nawet ubranka, mam nowe ubranka fajne. O, to jest ten zgliczowany efekt. 30 wrogów nie nabiłem sobie niestety, ups, mogłem jeszcze to zrobić. Tu na razie nie będę nic dodawał, bo wolałbym skupić się na nowych rzeczach z dodatku, żebyśmy też widzieli. A jeśli chodzi o mutacje, no na dzień dobry tę niezgodę, ale postaram się jakieś inne rzeczy, myślę, że podparowanie wezmę, to walnę dodatkowe złoto i super w sumie, mam 8000 po pierwszym piętrze. Dwie komórki zdecydowanie popłacają w kwestiach zarobkowych. Już jakieś tam bronie nowe odblokowałem, a więc być może uda się je kupić, też pobawić się. O, tu już mam bramę otwartą, nie trzeba otwierać. Jak już raz to zrobiłem. Tak skombinowali w tym dodatku. I muzyka z tego DLC jest świetna, po prostu kocham. Tak montowałem sobie ostatnio te 4 godziny, ostatni odcinek i wam powiem, no boska, boska sprawa. Podobno da się nawet włączyć domyślny soundtrack z Castlevanii, bo to jest taki jakiś remix, czy są motywy po prostu tego, nie? Ktoś mi napisał w komentarzu, więc ufam, że tak jest. <laughs> Tak czy siak, naprawdę nieziemsko to brzmi. Jeden z lepszych soundtracków. A jeśli chodzi o nowe lokacje, to one po trailerach o Jezus! Ile on mi HP zabrał? Po nowych trailerach wydawał się ten dodatek taki odmienny, taki niepasujący wręcz do Dead Cells. Nie wiem, czy też mieliście takie wrażenie, czy w ogóle nawet nie widzieliście żadnych tam trailerów. I ja też miałem takie właśnie wrażenie i kurczę, nie wiedziałem, czy mi się to tak siądzie, ale jak tak gram, to wam powiem, mimo że widać, jak bardzo się to różni od pozostałych dodatków, stylem i wszystkim, trudno, żeby tak nie było, skoro polega to na crossie. Szkoda swoją drogą, że z taką Terrarią albo Hollow Knightem nie zarąbali tak dużego crossa. To by było jeszcze lepsze moim zdaniem, bo gry, które lubię. Ale same lokacje, jak już tak ograłem sobie, troszkę tutaj pochodziłem i nie tylko, są świetne i ciągle tutaj chce mi się iść. Więc wydaje mi się, że jak teraz sobie pociśniemy troszkę z tą seryjką dalej, bo obiecałem wam, że troszkę jednak przy dodatku jeszcze poświęcę czasu na jakieś dogrzebywanie kontentu, może jakieś wyzwanka, może nawet ten strój króla tam zdobędziemy, ending jakiś coś tam. No to może właśnie będę tutaj bardzo często szedł wtedy. <laughs> Te wampirki, kurczę. Jeśli chodzi o to piętro i sekrety jakieś potencjalne, to był jeden tu sekret związany z kotem takim i innego chyba już tutaj nie ma, więc w kwestii tej lokacji całą ograliśmy. Mam wrażenie, że ten dodatek... O Jezus, niezgoda już weszła. Tak po prostu? To wypijmy sobie do samego dna, żeby nie było wstydu. I co do tych Dead Cellsów, nie wiem, jak często będą wychodziły odcinki, to po pierwsze. I nie wiem zarazem... Aha, to są moce. Chyba bym nie brał, chyba nie znajdę niczego, co mnie tak usatysfakcjonowało. Nie wiem, jak często będą wychodziły odcinki i nie wiem, ile ich będzie wychodziło, bo wiecie, że teraz został poza tym dodatkiem taki content dla tryhardów typowo, ludzi, którzy wolą się spocić i ja niekoniecznie miałbym na to czas. Niektóre wyzwania też się wydają dosyć Bardzo wymagające cierpliwości. Poza tym mam też ochotę na jakieś inne rzeczy na kanale, więc na pewno coś tam pobawię się ten, ale no nie wiem jeszcze, w jakiej formie to będzie wyglądało. No to wszystko zobaczymy też od czasu montażysty, bo tu się tyle tych zmiennych na siebie nakłada. To też nie jest takie mega proste. To tak dla fanów, którzy tutaj cieszyli się z powrotu Dead Cells, to wam mówię, jakby to mniej więcej wyglądało dalej. Ostatnio też wam tak się pożalę, jako że byłem chory, tak cholernie mnie plecy bolały, Jezus Maria, ja czuję się jak 80-letni dziad, nie wiem właśnie, czy to z choroby, czy przeholowałem siedząc przy kompie, nagrywając i montując filmy. Tryb siedzący jednak, no to jest, kurczę, zaraza XXI wieku. Może nie tyle zaraza, co jakiś mankament, ale tak mnie bolały, nie mogłem spać, nie mogłem normalnie siedzieć, leżeć, nic nie mogłem. Maścią sobie nasmarowałem jedynie te plecy i jakoś mi po jednym dniu troszkę pomogło, ale dalej coś tam czuję w tych plecach, się czuję jak staruch. Masakra. <laughs> 23 lata to już nie przelewki. Cała młodość już za mną. To są takie kurcze harpie ze skrzydłami jakimiś ognistymi. Nie wiem, czy one są ogniste, ale są na pewno pomarańczowe i kojarzą mi się z ognistym kolorem. Nie wiem, czy to są właśnie harpie, bo na początku myślałem, że to jest ptaszor jakiś, że to jest ptak. Potem dostrzegłem, że to jest harpia, jakaś kobieta ptak. A potem dostrzegłem, że to może być jakaś erynia, bo chyba było coś takiego jak erynia, ale chyba w mitologii bardziej. Była jakaś... A może erynia to jest harpia? Jak ktoś <laughs> wie, zna się na takich rzeczy, to rzeczach to mi może napisać, bo w sumie to ja tutaj tak rzucam nazwami, bo co to może być za monstrum? Bo tak to tutaj bawią się takimi połączeniami różnych właśnie potworów, widzę z legend, z mitologii, z jakichś takich folklorowych. Są wampiry, no właśnie, jakieś tam ryboludzie, harpie, no to pewnie coś tę stronę, nie? O, mam już też pokój na dwie komórki, dawno nie byłem. I jest sklep umiejętności. Ja bym się na umiejętności na razie nie rzucał. No i są bronie, przetrwanie. Ja chciałbym tę nową brońkę, co wysysa duszę. Czy ja ją dostanę? No nie ma jej. To co, lecimy do zamku Drakuli teraz. Jeśli chodzi o komóreczki, sparuję wszystko naokoło siebie, zadając 60 obrażeń. Myślę, że możemy zrobić sobie ten kokon. On nie jest w dodatku, ale jeśli to jest sparowanie, to możliwe, że działa na umiejętności. Na przykład bym sobie wziął tutaj i bym sobie wziął jakąś mutację, która dodaje do parowania. Co sądzicie o tym? Ja nie wiem, co sądzicie, nie usłyszę was, mogę bawić się jak w Dora poznaje świat, ale tu na przykład jest atak po pomyślnym sparowaniu, zadaje, przywraca po sparowaniu, no co tylko chcecie. Zobaczmy ten atak po sparowaniu. No, czyli mogę sparować umiejętnością, nie tarczą, to jest coś nowego. Tu sobie wyjątkowo weźmy i chodźmy. Ale są okna, jest jakiś ołtarz, znaczy nie ołtarz, jakaś kolumna wielka. Nie wiem, czy na tym należy się skupić, bo to jest coś z Castlevanii, takiego, wiecie, znaczącego w tamtej serii. A, sparowałem, nic się nie stało <laughs> w sumie. To chyba trzeba bliżej troszkę używać albo coś. Tu, o kurde, ale tutaj rytmy zabójcze.
O, sparowałem, sparowałem i zwiększyło mi atak. Chyba, szybkość mi nie, czekajcie, to parowanie nie działa chyba. Bo miałbym chyba miecz nad główką, jeśli zadawałbym więcej. O. Jest, był miecz nad główką. Był miecz nad główką, widziałem, więc jednak wszystko działa jak należy. Zaraz sobie sparuję. Okej, sparowano. Fajne jest to parowanie na RT. O, ale super! Naskoczenie na wroga ogłusza go, ale super. Naskoczenie na wroga, że jak, że tak? Kurde, gówno. <laughs> Zmarnowałem życie. Bo domyślnie już ogłusza, jak tak zrobię. O, co to jest? Tego nie było. Wielki stos zwłok, ale pozlepiani dupami. Wow! Czy to jest wielka jakaś kubka ciał? Tak jakby ktoś próbował ulepić z nich kulę. Nie chciałby walczyć z czymś takim, bo aerial, że powietrzne walki, że bohater sobie nie radzi z walkami w powietrzu? Aerial? Właśnie nie wiem, co znaczy do końca, mi się kojarzy. Co miałaby do tego kula, to nie wiem. Hej! Wygląda, jakby wciąż oddychała. Lepiej, żebym tutaj nie stał zbyt długo, ale jest zatrute zarazą indyk. Dobra, bierzemy, to jest bez znaczenia dla nas. Znaczy, dla nas ma to znaczenie, bo uzdrowimy sobie całe HP, a nie da nam zarazy, no bo to nie jest 5 komórek. Hehehe. Była taka bajka kiedyś, nadjeżdża Nodi, coś takiego. I cały czas mi ta muzyczka gra w głowie. Nadjeżdża Nodi, Nodi, ale wiecie, czemu mi gra w głowie? Bo niedawno oglądałem sobie jakiś tam chyba film Miedzińskiego czy kogoś o tym, o tej bajce, a jeszcze bardziej niedawno <laughs> wyskoczyło mi, że jest gra na Game Boy Advance Nodiego, bo sobie dużo patrzę po ofertach gier Nintendo i no to jest dosyć zabawne, bo no kto by grał na jakimś Game Boyu czy coś w Nodiego? Czy to jest jakaś marka sławna, że ktoś... Au. Czułby się zobowiązany kupić taką grę tylko dlatego, że jest z marki Nodiego. Co to jest? Aha, tu trzeba tak dosłownie skakać co jakiś czas. Jest odpowiedni czas wymierzony. Kurde, ale pokój. Pierwszy raz mam takie pułapki, wam powiem. Dobra. Nie. Kurde, <laughs> wiedziałem, że tak się skończy. Straciłem całego kurczaka. Dobrze, że nie gram na 5 komórkach, nie miałbym już w ogóle życia. Dobrze, mamy to. Ten skokon brzmi w sumie o tyle też spoko. <laughs> Kokon, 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 euro spoko. <laughs> Że mogę tarczę wywalić, bo to też zadziała jako tarcza i nawet lepsza tarcza. To jest sposobność. Ale gówno. Dobra, odzyskałem, nie odzyskałem części HP. No na dwóch komórkach to ta lokacja już jest taka, już troszkę taka średnia. Przynajmniej z moim buildem, bo ja wciąż mam broni. O właśnie, lepsza glewia! Bezpośrednie ulepszenie! Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Teraz będę od...
O, naskoczyłem na niego, okej. Cześć kolego drogi. O, i jest skarb. Czemu wy mi świecicie zabójcą gigantów? Chociaż teraz może to być całkiem spoko, bo ja mogę kokonem sobie parować, a poza tym, no już za niedługo będzie boss. Jestem ciekaw, czy będziemy mieli tego samego bossa co ostatnio, że nas weźmie znowu pod ziemię wielka łapa, czy to będzie na przykład tak, że teraz już będziemy mogli przejść dalej na jakiegoś innego bossa, albo jakąś inną lokację. Tu. Czacha na mnie patrzy! Hehehe! Elektryczne, przyznaję tarczę po zabiciu wroga. Nie. Chyba bym nie chciał się w to bawić. Nie, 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 nie. Apteczkę jeszcze dostałem. Gra mi mnie ratuje po prostu jak mogę. Jak może. Jak mogę, to ja. Skarb, tarcza. No, lepsza niż ta. Jest, jest, jest. Jest jeszcze lepszy zabójca. Wezmę sobie to zamiast glewi, bo to świetnie bije, zaufajcie mi. I będzie jakiś nowy content. Przy okazji jeszcze zobaczę, co jest dalej. No, jest git. Mega tę brońkę polubiłem. To jest coś takiego, co będzie wysyłało jeszcze wrogów. To jest mega do czyszczenia ogólnie, więc mam i dobrą broń pod czyszczenie pięter i mam dobrą broń pod bossa, czyli zabójcę gigantów. Wszystko się zgadza. Tu mogę iść po gwizdek, jakbym chciał, ale na sprzedaż pójdzie. Dobra. Idziemy. Tutaj bym chciał wziąć coś znowu pod parowanie. Może to leczenie się? Po sparowaniu ataku wręcz. Tylko wręcz, okej, no to spoko. Koko, koko, euro spoko. Ta lokacja jest dosyć specyficzna, że się tak w górę idzie. Sprzedamy sobie. <laughs> Ostatnio wolę kasę. No i tak się trzymam nieźle. I czy weźmie nas łapa znowu w dół? O, no, już widać. Trzęsienie ziemi. <laughs> No i zabiera. Nie, to nie jest łapa, to jest łańcuch. Nie wiem, czemu myślałem, że łapa to jest. Tak, to nie przejdziemy dalej. O, no i prosto do bosika. Zabójcy i tego, co mam, będzie mega dobrze. Co do broni, którą wziąłem, tej nowej, to jeszcze wam wytłumaczę dokładnie, jak to działa, bo chyba tego nie robiłem jeszcze. Ale tak to zabójca powinien... O! Nie udało mi się sparować. Liczyłem na to, że się uda. Dobrze. On robi też takie samonaprowadzające ataki, no to trzeba uważać bardzo. Wow! Ale on bije na tych dwóch komórkach. Nie poleczyłem się nawet z tego. Dobrze, sparowałem, ale... Znaczy uniknąłem, ale... Nie sparowałem mu tego. No to widać, że jest bardziej problematyczny na dwóch komórkach już. Nie! Sparowano. Dobrze. Okej, załatwiłem go, ale sporo oberwałem. Był strach w pewnym momencie, nie?
No. Wychodzi z niego dusza, zabił się i mamy też strój szkielecika, Death Outfit, miażdżyciel. O, następny poziom mi się podoba. Co ty tu robisz, kolekcja? Aha, bo go odnowił ten zegarmistrz. No tak. Właśnie troszkę lipa, że nie mam żadnych nowych broni. Jeszcze mogę od kolekcjonera zobaczyć strzykawkę kiedyś. Ale skoro nie mam nowych broni, to Maria Renard. Zrobię twój kostium. A Fiolę tym razem zrobimy sobie tak. Już ta kaska i tak jest na dobrym poziomie. Może nie utrudniajmy sobie roboty, chodźmy do nawodnej osady, <laughs> żeby jak najszybciej dojść do kontentu z dodatku. I jeśli chodzi o naszą broń, to dosyć mi się spodobała, ponieważ jak zabijemy przeciwnika, no to on jest przyciągany jakby jego dusza na naszą stronę i potem leci w innych przeciwników. Nie możemy tym krytów zadawać, ale to i tak jest wystarczająco mocne. Nawet powiedziałbym, że zbyt mocne. Od razu leci do wroga i wiecie, czyścimy całe piętro. Świetne to jest. To tak jakbyśmy mieli dodatkowe efekty na jakiejś broni pokroju zamrażania pobliżu albo czegoś takiego. Więc mega fajna broń, w sensie to jest ta kosa od bossa. <laughs> Kosa od bossa. <laughs> Powiedział, wytłumaczył wszystko. Już nic nie ulega wątpliwościom. I bardzo mi się też ten efekt kojarzy z Little Fighterem. Była taka gra, Little Fighter 2, gdzie można było grać Freezerem. To był, jak po samej nazwie można się domyślić, zamrażający chłopek. I on potrafił robić tornado, które nie tylko podnosiło wrogów, ale też ich zamrażało. I też oni mogli wpaść na innych wrogów i też tam zamrażać. I generalnie sieczka siedziała, jeśli ktoś już wpadł to tornado. No i tak samo to wyglądało. Niebiescy wrogowie wlatywali w innych, tak samo jak przy naszej obecnej broni. Okej, elitka. Tam widzę, że broń jest. Na sprzedaż. Chodź, raszuj. Czekaj. O! Udało mi się uzdrowić troszkę AP. O, znowu! Mogę się tak uzdrawiać tym kokonem, fajnie. Jezu, no klikałem też kokon! Chyba trzeba troszkę wcześniej, bo skończymy źle. Czy już jest całe odkryte? Chyba całe już. No to do wieży zegarowej. Tutaj nic, co bym chciał, chociaż to dużo efektów całkiem, to mi się podoba, weźmy sobie. I już lepiej, żeby się nie wywalić. Pijemy i bierzemy skarb, odwal się. Muszę iść koniecznie do wieży zegarowej, nie ma tu żadnego podziału, może później będzie. O! Nic. <laughs> Fałszywy alarm. Musimy znaleźć tego wampira. Ojeju. Cześć. Witam cię. Mam dla ciebie niespodziankę. To pazo... O, wow, ale złote to jest. Lód nie wygasza się i może być podtrzymywany, aż otrzymasz uderzenie lub reaktywujesz. Ale super! Ej, tego jeszcze nie miałem. Takiej formy. Świetna. O, klawisza na szczęście nie zapomniałem, jak mi się to robi. Okej. Przeszedłem chyba całe. Możliwe, że jeszcze jedna wieża została tylko. No mam wątpliwości, czy aby na pewno mam iść po prostu na tego bossa, bo wydaje mi się, że jakby był boss, to na drugim etapie właśnie tutaj gdzieś, jeszcze przed tym zegarmistrzem. Jak się okaże, że trzeba na przykład być na 5 komórkach czy coś, żeby były drzwi otwarte do tego bossa, to się wkurzę. Mega się wkurzę. Albo chociaż 3 komórki. Dobra, to pokój zegarowy.
To czy jestem w stanie tu iść na innego bossa albo coś takiego? Pokój zegarowy. Okej, może muszę go zabić najpierw. <laughs> Co jest dosyć dziwne, bo wydaje mi się, że już powinniśmy na innego bossa iść, ale może. Strażnik czasu. Ciebie też ostatnio nie polubiłem. O nie. Lepiej, żebym z tego bił. Oj, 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 oj. Nie, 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 nie. A, sparowałem coś innego, shurikena sparowałem. Znowu! Tu się szparuje coś innego, jeśli nie ma się tarczy chyba. Z kokonu. O, znowu! Shurikena sparowałem, a nie chciałem. Dobrze. No i co, skończmy to. Ej, skakałem po nim i był zestunowany. Śmieszne w sumie. Nie za dobrze ci? Nie, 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 nie. Dobra, niezgoda, weszła. To healuję się szybko. O, dobra. To się nie skończy dobrze. Straszny ten boss, nie lubię go. Tak ostatnio marudziłem na innego, to ten zegarmistrz chyba bardziej mnie wykańcza. I co? Nic nowego nie dostałem, niestety. Ale musiałem już użyć i niezgoda weszła i wszystko, no było tak, już sobie było. <laughs> Chodźmy zobaczyć. O, jest, jest, jest! Wreszcie! Dotarłeś tutaj. Niestety nie możemy dostać się do zamku ojca, okej. Jak już raz wyjdziemy, zapobiega temu, żebyśmy postawili stopę w zamku. Czyli w tym ranie nie pójdziemy. <laughs> Ja pierniczę, ale to jest... Jak to nas troluje! To po co mówiłeś o tym cloakroomie? Jezus Maria. Czyli dalej musimy normalne podejście zrobić, bo musimy iść albo od więzienia, możemy do Drakuli pójść, albo tutaj. Nie możemy iść, wrócić się do tej lokacji. Ja po prostu pierniczę, ale nas wyrolowali. Ej, to mnie wkurzyło trochę. <laughs> Czuję się po prostu, jakby mi grafaka pokazywała, autentycznie. To odkryję sobie chociaż nowe ubranka. A ładujemy w strzykawę kolekcjonera, żeby się odstresować. Ale nas zrobili. Oj. Fiola, mam fiolę i co my chcemy? Najwyższy zamek czy... A ciekawe, czy jakbym na przykład był na tyle mądry, żebym to przewidział, to czy bym mnie puścił, jakbym nie poszedł do tego zamku Drakuli. Chociaż nie, tam nie było innego przejścia. Aha, to tam nie można w ogóle iść. No dobra, czyli wtedy początek mamy na jakieś kanały albo coś pójdziemy? Ale to jest mizerne. A, ja się napaliłem dzisiaj na content z tego dodatku, a gra mnie zrobiła w wała. Mam dużo kasy, a ta moja włócznia to już tak średnio bije. Najwyżej się wrócę. Włócznia, kosa, miałem powiedzieć. Jak ty możesz przez taką ścianę grubą bić? Zagadka, gagatka. Siema, to teraz mam problem, bo od właściwej strony trzeba cię bić.
O, okej. Cudowny wielki pokój dla cudownego wielkiego obrazu. Pieczęć króla jest rozpoznawalna pośrodku, tak jak reszta. Tu możliwe, że coś miałem, jakiś obraz króla, strój króla mieć albo coś. Może coś, jakiś tutaj zagadek jest. <laughs> Okej, pyk, pyk. Jajo, kokon. Lepszy kokon jest. Ej, bez kitu jest lepszy. Więcej zadaje. Mi to wisi w sumie. No to jeszcze potem tutaj możemy sobie wziąć zwojek i lecimy. Tum, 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 tum. Cześć, kolekcjoner, ja chcę twoją strzykawkę do jednego. Na inny odcinek to zostawię strzykawkę kolekcjonera i właduję jeszcze w cewkę Tesli. To tam jakieś inne przedmiociki. Idziemy od razu, bo co mamy się tutaj rozczulać? Tego bossa już tyle razy <laughs> widzieliśmy. O, ale z królem znowu, zgliczowanym, zobaczyć. Dobra, no to co teraz? Czy uda mi się ogarniać, jakie miałeś ataki? Oj! Dobra, sparowałem ci to. Ze złej broni klepię. Czekajcie chwilkę, będzie mi łatwiej tak. Nie wiem, czemu mi weszło klepanie z tej glewi. Nie powinno tak być. Oj, nie sparowałem. Niestety, wow, wow, wow. Odepchnąłem w niego trochę. Okej. Leczonko, dzięki. Ej, jeszcze mogę podpykać. Jak to fajnie działa! Widzieliście? Wszystko mu odepchnąłem. Wszystkie bomby. Niestety, właśnie nie zadziałało mi to. Jeju. Pyk i pyk i kokon. <laughs> Nie, nie weszło. Ej, nie weszło. Dobra, już weszło w niego. No cóż, zabiliśmy po raz kolejny namiestnika. Tutaj serio trzeba za każdym razem zabijać tą lancą? Teraz króla? Mi się nie chce. Ja wolę już zakończyć grę. Opuść. Nie będzie endingu. <laughs> Niech żyje Kononowicz. No cóż, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Szczerze to zawiodłem się na tym draniu, kurczę, jak on się nazywa ALUCARD, sprawdzę to. To chyba w tytule dam go, ALUCARD, ty gnoju. Ty po prostu, ale mnie wyrolowałeś. Specjalnie robiłem podejście, żeby iść dalej i gówno. <laughs> Dobra, dzięki wam wielkie miśki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego odcinka, pa pa.